Ale moi drodzy, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj z nami jest Bzyku, cześć!
Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich.
No i przygotowaliśmy dzisiaj dla was naprawdę dużo bossów, mobów przeróżnych nowych w Minecrafcie, czyli dzisiaj mody, moi drodzy.
Witam wszystkich. Wow!
Chcecie kolejny odcinek taki, bo z tego można chyba nawet jeszcze dwa odcinki nagrać, albo jeden, albo dwa, to dawajcie znać w komentarzach. Piszcie po prostu i nagramy dla was kolejny odcinek. Kupujcie koszulki, bluzy, link w opisie, piękne naprawdę, piękny materiał, świetny, także polecam serdecznie. I co, no to zaczynamy, Marku, nie?
No to no oczywiście, że tak. Zobaczmy, co to jest w ogóle za chata?
To jest nasza jama, to jest nasza jama, żeby nam nikt tego nie rozwalił.
A, to jest nasza chata. Tutaj mamy mega ciężkie bossy.
Co to?
Nie, o właśnie, tu.
Co to?
Przestań mnie bić, możesz mnie przestać bić?
Co to jest za hak?
Dobra, dzięki, muszę. Później, no to są dobre itemy, pa. Zjedz z jabłko i będziemy się bić. Oła!
O, ale ty mówisz, że to jest lepsze, to mówiłeś.
Nie, dobra, sorry.
Dobra, bierzemy to.
Tak, to jest lepsza broń i co?
Dobra.
No i walimy to. Chodź, po kolei testujemy, co ty na to? Każdy weź sobie górny na przykład rząd, a ja sobie wezmę dolny rząd i lecimy tak po kolei może.
Dobra, to ja zacznę, a potem ty.
Tak, po kolei możemy nawet.
Okej, niech tak będzie. To co, zaczynać?
Tak, zacznij, zacznij, postaw to jakiegoś chłopaka, myk.
<laughs> Co to?
Co to jest?
O kurde!
Patrz, czekaj, niech nas zaatakuje może. Czy on bije dużo? Ała, nie, w sumie nie bije aż tak dużo, dobra.
Ej, ale jak wypluł, to lawą jakoś. I spowalnia.
No, on pluje jakimś ogniem, patrz na to, co?
Poczekaj, daj mu się walnąć, dwa serca mi walną.
Ła! Ej, tu jest jakiś, on pluje tym, kwasem jakimś na siebie.
Na hita?
Dobra, ale jest rozwalony. Po co wypada z niego? Jakie itemy?
Na hita?
No, ale szybko. Nie no, nie na hita, bo ja trochę mu tam zadałem.
No, trzy hity.
Matka, to jest głośne, czekaj, muszę sobie ściszyć to.
<laughs> A to?
Strasznie głośne to jest.
A to?
O, ała, bije mnie, nic nie widzę przez to.
A no faktycznie. Też sobie to przyciszę.
Nic nie widzę.
Gdzie tu jest muzyka, dźwięk? Dobra.
A. Paki mały, co to jest za jakiś robak?
Dobra.
O nie, ten robak mnie atakuje! Weź go,
Co to? To jest to pierdzi!
No.
Sra! <laughs> Co jest?
Weź, ja nie mogę tego używać nagle.
Nie mogę go trafić.
A! Halo, dobra, weź go tutaj, nice, dobra, jest zabity.
Dobra, zdech. To jest jakiś szympans, który sra. Nie wiem, dobra, teraz ja.
A, teraz ty, dawaj go, stawiaj. No to jest normalny jakiś taki.
Co to jest? Co?
On się mnoży, on się pomnożył. Dobra, teraz ja. A, nie rób tego, przestań.
Kurde, ej, ten jest jakiś trudniejszy, ten jest czerwony.
Ta, to jest jakiś, to jest ten taki człowiek koks po prostu. To jest najlepszy. Czemu to jest tak ciemno?
Jezuniu.
Nie chcę, żeby to.
Zjem sobie jabłko może, co? Daj, daj dzień, daj dzień. Lecimy dalej.
Daję, właśnie, myk.
<laughs> Co to jest?
Dobra, ja tutaj, Faramon, Faramon!
Mumia. To jest jakaś mumia.
A tutaj, no ja nie mogę, co tu się dzieje w ogóle? O, co są za rzeczy? Dobra, wywalaj stąd, wywalaj, ty też wywalaj, siema.
Na trzy hity to jest wszystko. Lecimy dalej.
Ta.
O kurde, ten wygląda groźnie.
Pokaż, o, wygląda groźnie, weź się, daj go uderzyć, daj się uderzyć nim. Pa.
O kurde, nic nie widzę.
Ej, co on? Nic nie widzicie, jaki ty wolny jesteś.
Ej, ile? Absorpcja 4, odporność na ogień.
Pa. Co to mi daje? Bo on mnie zabije, nie, on mnie nawet nie chce bić, o co chodzi, dobra.
Mogę się tym uderzyć? Co?
Ty, no, możesz. Ej, co ty robisz?
Co?
Czemu ty masz takie ładowane? Co to jest? Co ma być? To jest na początku, dobra.
Uderz tym, uderz.
Next! O, co to jest za boss? Co to jest za boss?
To jest jakiś dinozaur.
Halo? Ty, faktycznie, weź go, walimy. On nie chce nawet nas atakować. O co tutaj chodzi? Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go. O, zabity.
No tak szybko.
Ty, jak my ich zabijamy, no. O, jaki on jest zły! Patrz, jaki on jest okropny.
Pokaż.
Pomocy! Wygląda, patrz, patrz, jak on wygląda.
Renifer?
No, taki renifer. I nie możesz skakać.
No cię bije.
Nie możesz skakać.
Jak ten renifer cię uderzy.
Dobra.
Dobra, next, co?
Lecimy dalej.
Aha, to jest ten sam. To jest ten sam.
Czepa.
Dobra, usuwamy te jajca. Te jajca usuwamy.
O kurde.
Co to jest? O, to jest jakiś latający mobek.
A, pali.
O! Jak on się tutaj siusiał. To są impy jakieś.
Co to jest?
Nie wiem, pokaż.
Ej, nie mogę skakać, kilogram mam na sobie.
A, tak, tak, tak. Ej, jak on w ciebie rzuca, pa, młotami w ciebie rzuca.
Ale jak to szybko leci?
O! Co tu jest? Ej, on wygląda przerażająco. Ła, we mnie też uderzył. Weź ty się w ogóle.
On jest słaby.
Daj mi spokój. Daj mi spokój.
Co to lata tam?
To jest jakaś wróżka, pa, ona healuje, jak do niej podejdziesz. Pa. Siema, wyhealujesz mnie? No, wyhealuje mnie. No i co? I zabiłeś ją oczywiście, nie? Siema.
O kurde, gremlin i kolejny gremlin. Gremliny!
Dobra, a ja respię, dobra, ja respię tutaj w te wszystkie.
No kozackie to jest.
Oj, a, wpadłem do wody! Do wody, co? Jak one groźnie wyglądają, te wszystkie potwory. Nie, nie chcecie widzieć. O ty, o, zabiją mnie! Walcie się, walcie się. One są ciężkie. One tak strasznie wyglądają, że to jest hit. Wal go, wal go, wal go, szybko z różdżką. A, nie mogę, nie mogę wejść do góry, pomocy!
Kurde, waga.
W wodzie jestem. Co ty tego? Czemu ty tych te narespiłeś? Halo? Ej, ja nic nie mogę zjeść. O nie, zginie mi się, szybko!
<laughs>
A! Co ty robisz? Ty jesteś pogrzany, panie, ty jesteś najgorszy, no zginę tutaj. No ja nie mogę, ty.
Co się tutaj <laughs>
Ja się wszystko biję, pomocy! Ej, zginąłem, wiesz co?
Co się tutaj dzieje?
Ja. Dobra, dobra, świetny pomysł, świetny pomysł. Może ciebie tam wrzucimy, co?
Nie, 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 nie.
Tam na dół.
Kurde, nie mogę go zabić.
Może ciebie tutaj. O matko.
Ej, nie da się go uderzyć.
Pięknie. No tutaj są te takie małe, małe, małe siusiaczki. Dawaj je, dobra, nice, zabite wszystkie.
No właśnie bij, no.
Wszystkie są zabite. Dobra, next.
Dobra, jasny gwint.
Kolejne, kolejne moby, kolejne moby.
Kurde, co to jest?
O! Co to jest za wielki mob?
Pomocy!
Weź go, weź go, weź go, weź go, wal go.
Ja nie mogę.
O co chodzi?
Jabłko.
Czemu ten mob jest taki wielki? Dobra, komba, to była komba, teraz Barges.
Dobra, bo ja mam za dużo WQ, czekaj.
Aaaa! To jest jakiś Tiger.
Ja muszę powyrzucać. Pyk, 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 pyk.
Ta, ja też. Nie no, nie wiem, dobra, ja tutaj testuję. Ej, co to jest za żółw? Jaki on jest zły! Jaki to jest zły żółw!
O kurde!
Zły żółw, zły żółw. Weź tego żółwia, to jest koknobi, to jest jakiś szczur.
Jakim wielki.
To jest szczur, weź tego szczura.
O kurde!
Aaaa, co się stało? Ej, dobra, ale na szczęście to chyba się kończy, nie? Ta lawa, czy ona tutaj będzie już na zawsze? A, będzie tu na zawsze.
No zawsze.
No, trudno. Dobra, wywalamy te itemy, które nam nie są potrzebne.
Nie, kończy się, kończy się. Dobra, przyda się akurat.
A, dobra, to super.
Lawa się przyda.
Okej, mam jeszcze 4 jajuszka i testujemy następne, pa.
Lawa się przyda.
Mek, mek. A, nie mogę chodzić, nie mogę chodzić! O, zabijmy to szybko. O co chodzi?
Dobra.
Jakieś rzeczy.
Ja biorę następne. Myk, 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 myk.
Ta, bierz następne. Ja już wszystkie przetestowałem. No, na razie są takie ciężkie.
Dobra, lecimy, patrz, patrz. O kurde!
Oła, co tu zrobiłeś?
Czym on wybuchł od razu?
Nie wiem, weź go postaw. On taki jest!
On od razu wybucha.
On taki wybuchający jest chłopak. Co? Co to w ogóle jest?
A, no nie mogę go zrespić.
Nawet tego nie widzę.
O kurde, dinozaur.
O, tutaj dinozaury. Weź tego dinozaura w ogóle.
Na hita!
Dobra, które ty wziąłeś?
O, lew!
To wziąłeś, dobra.
Lion, palion, palion.
Palion, palion, palion.
Pomocy. Ej, oni są na hita.
Palion. Mówię ci, nie, my jesteśmy za mocni. Patrz, dobra, ja testuję następny.
Aha.
Pyk.
Kurde, Yeti!
To jakaś kobra. Co to jest?
Stary Yeti!
Poka to Yeti.
O, faktycznie, jakie one zmutowane jakieś, weź go zabij szybko. On tutaj ucieka. A masz ty, dobra, koniec, koniec.
Dobra, zmutowane.
Pa, każdy mob nie ma tutaj, nie ma sobie szans. Walimy cię, ty, jesteś jeden najgorszy w ogóle człowieczku. Dobra, nie ma, te człowieczki, out, te człowieczki tutaj. Nie no, co ty mi zrobiłeś? No przestań, ale to jest śmieszne, jakie zabawne, Yeti na mnie leci.
<laughs> Ale one w ogóle nie biją.
No, one nie są agresywne.
Biorę następny. O kurde!
Dawaj ty.
Co to jest?
O nie! O nie, dobra, to jest koniec, panie. Dobra, zabijemy go chyba.
Co ty zrobiłeś?
Nie, przepraszam, przepraszam, ja nie chciałem. Ala magii, ala magii.
Co to jest? Ale to jest creepy!
Wal go, wal go, wal go, ja go nawet nie widzę. O, dobra, zginę, muszę tutaj szybko zjeść coś.
Ej, a to są fazy, on będzie cięższy zaraz.
O nie, to nie był dobry pomysł. Nie, damy radę, damy radę, czekaj, no nawet jakoś idzie, no.
O kurde, patrz jego twarz! Jaki creepy!
Nie, czekaj, o nie, zabił mnie z bomby.
Wciąga mnie! Ej, on na hita zabija, stary!
A, zabija mnie! No, ej, a my tego nie przeżyjemy, bo my jesteśmy pod nim, czekaj, szybko. A, co ja zrobiłem? Nawet nie potrafię nic zrobić. Czekaj.
Nie da się wyjść.
A, to nie da się wejść, czekaj.
Uciekam, uciekam, uciekam!
Dobra, co, czekaj, trzeba tutaj było. Ja nie mogę, ej, dobra, jaki on jest creepy, nie, ja nie wiem, czy to nie był dobry pomysł, nie pomyślałem o tym.
Dobra. A ty latasz!
Ta, ja wiem, bo ja tutaj musiałem radykalnych środków użyć, żeby go tutaj pokonać.
Dobra. Jaki on jest duży!
Ale nie, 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 to jest nie do pokonania, to ten.
Dobra, biję go, biję go, leci mu HP?
Ja też, ale no powiem szczerze, ciężko schodzi, trudno schodzi.
O nie, zniża się, zniża się, wciąga mnie!
O nie, trzeba uciekać, teraz trzeba uciekać, nie, nie, wciąga nas, no zginiemy.
Wciąga mnie! Ale nie wciągnie mnie. Jestem...
Jak to nie?
Kurde, duszę, topię się!
Aha.
<laughs> Topię się!
Pa, aha, no, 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 masz rację, bo nie widać.
Dobra, wstał, wstał. Dawaj, dawaj, dawaj go, dawaj go.
O, dobra, i weź tutaj, o, ta, ta, ta.
Pół HP ma, bijemy go, to jest boss. Zabijemy go.
Ta, ta. Może nam się uda. Nie, no na pewno nam się uda, no trzeba.
Dobra. Ale tego drugiego bossa nie resp, to na drugi odcinek będzie, ten drugi, drugi mocny.
A jak on się nazywa? Jak ten drugi boss? Ja nawet nie wiem.
Nie wiem, nie wiem.
No. O matko, jakie to jest ogromne.
Jasne, dobra. O, faza druga! Faza druga.
Co? Dobra, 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 jest okej, jest okej, jest gitara, jest gitówka.
Ej, on respi coś? Respi!
Tak?
Nie toperza!
O nie, dobra, szybko. Ej, ale on ma mało życia już, patrz, już dostaje na dziurę nieźle. Tylko jedzmy coś. Pa, dostaje, o nie, przyciąga mnie chyba.
Jaka wojna. Oj, nic nie widzę.
Ja nie wiem w ogóle, co się dzieje, ja po prostu...
Oj, kurde, ale nic nie widzę teraz.
Ja też nic nie widzę, po prostu nawalam w tego chłopa.
Jasny gwint.
I tyle. Nie wiem jak ty, ja po prostu walę go cały czas tymi kulami i siema. Ja nie mogę, dobra, to jest mega mocne.
Ja idę do wody. Jakbym miał przyciągać. Jak będzie przyciągać, to mnie nie przyciągnie, lamus.
O, no, nie wiem, no mnie w ogóle, nie wiem, on może jakoś robić, on może wymuszać na ciebie jakieś, on pali drzewa nawet, wszystko robi. Co to jest w ogóle, ja cię kręcę.
Biję go.
Dobra, ej, to jest mocne, jak to wygląda w ogóle. <laughs> O matko, no, walimy, walimy, on już kończy, to już jest koniec, jeszcze faza trzecia będzie.
On jest easy. Nie! Nie, wciąga, wciąga, wciąga.
Faza trzecia, dobra, spokojnie, spokojnie, damy radę, damy radę. O, dawaj, dawaj go, już niewiele zostało.
Jak ma faza trzecia. On coś robi, jak jest faza trzecia?
Jest, no nie wiem, ale już powinien być silniejszy coraz bardziej, nie? Ale zabijamy go, dobra, szybko zabijamy go.
Nic nie robi.
Pali wszystko! Czy on nam spali tego bedrocka, tą naszą bazę? Chyba nie. Mam nadzieję.
Nie, nie ma ja. Bedrock, nie no, co ty.
No.
No to by było za mocne wręcz, bym powiedział.
Ale już ma malutko, kończymy go.
Tak, kończymy tego bossika. Myślałem, że będzie gorzej, nie ma tragedii.
O Boże, wciąga.
O! Dobra, patrz, mu się oczy świecą, ej, oczy mu się świecą, o nie.
Wciąga!
Ciągnie mnie, szybko, wal go, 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 szybko, szybko!
Zginiesz. Nie mogę, o!
Dobra, udało się!
Jest, co z niego wypadło?
Jest pokonany. To za demon. Ej, halo, ej, coś na mnie wskakuje.
Ej, wszystko się pali wokół.
Ej, coś na mnie wskakuje, halo! Co to są za jakieś...
Co z niego wypadło?
Małe, dobra, zobacz, ty.
18 diamentów, 11 sztabek tego, jakieś takie bloki.
Aha. To w sumie takie...
Ale w stakach są te bloki, patrz.
Co? Tego jest tak dużo? Dobra, to pa.
No.
Może to się jakiś zrespi, może...
Ale to musi być te itemy muszą być jakieś dobre. Nie wiem, z tego się pewnie coś robi.
Ta, one muszą być mocne.
Dobra.
I patrz, ej, co ten ogień w ogóle? Czy ten ogień da palić? On jakoś pali, nie?
Dobra, czy co ja jeszcze mam? A ja jeszcze mam jakieś moby.
Normalnie.
Jakiś ptak!
No. Spróbuj.
A, pomoc!
Dobra, ptaszek. Ja się boję, że ja zrespię tego bossa drugiego. Dobra.
Na razie nie res, ja ci powiem, bo ja chyba wiem, które to jest.
Ilex, co to jest? Dobra, to ja nie respię w ogóle, to ci pokażę.
Mewa! Ale nie atakuje.
Pokażę, to jakaś duża, no ona...
Co to są za... O kurde!
Pa, jakiś harpia w ogóle. Oj, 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 wal go, wal go, wal go, dobra, nice. Jest tutaj powalony.
Nie żyje. Dobra, tamte nie atakują.
Na maksa.
Ja jeszcze nie muszę spalić na itemy, czekaj, wyrzucę, bo ja nie mam miejsca.
Ta, ja też wyrzucam po maksa.
Idziemy po następne, ja wezmę teraz. Pyk, to wyrzucę.
Weź tutaj mam jakieś nieprzetestowane. IK w ogóle, ITD, ITD.
Dobra, idę, biegnę. Gdzie? A ty jesteś w środku?
Nie, jestem tutaj koło ciebie byłem. Dobra, respię to, Dweller. Okej, to jest malutkie, to jest IK.
A, tu już jest cała skrzynka. Wiesz co?
Aha.
Nie, na końcu jest ten demon, to na samym końcu jest dosłownie.
Dobra, to w takim razie...
W tej trzeciej skrzynce.
Dobra.
Dobra.
To bardzo się cieszę, że mnie nie zrespi tutaj niczego złego.
Dobra.
O, jaki on jest przestraszny.
Biorę to. A wiesz co?
Nie.
To zostawimy już na następny odcinek w takim razie.
O! Mówisz? O, dobra, dobra, czekaj. O, ja nic nie widzę!
Dobra.
Nie wiem, co to są w ogóle za bossy.
Co to? A to są wodne! To są wodne.
No, to są wodne. A ja się ruszać nawet nie mogę. A ej, patrz, złapało mnie coś, weź mnie pomocy.
To jest... Bądź...
Złapał mnie jakiś krab.
No.
No, dzięki. Krab mnie złapał. A! Nie rób mi! Bierze mnie w ogóle.
Jasny gwint, smok!
Dobra, ej, o nie, no zrespiłeś bossa! To jest boss!
To nie jest boss.
Czy nie? To nie jest boss?
Nie, nie ma życia. Ale ma dużo życia, bardzo ma dużo życia.
No tak, no ale jaki on jest wielki. A, ale on ma mega dużo życia.
Nie da się... O.
O, dobra, dobra, zginął. Ej, nie, co jak co, ale tego jest za dużo tych. O, nie robimy tego, palionowy.
A kurde.
O, weź go, weź go, wal go, walimy go.
Pomocy! Ginę.
Szybko, nie, zjedz jabłko, jabłuszko, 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 dobra.
Jasny gwint, prawie zginąłem.
Jest, jest gitara, jabłuszko. A!
Kurczak!
Kurczak, ej, faktycznie jakiś zbutowany.
<laughs>
Chicken, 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 no.
Ile on ma życia? Ej, zatrzymał mnie. Jezu, ile ja mam rzeczy na sobie. Dobra, lecimy dalej w takim razie.
No, ja mam mnóstwo, mam full. Co, kolejne?
Ta.
Dobra, lecimy, next, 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 next.
Myk. Co to za syf? To wszystko lata!
Pokaż. O, latający, dobra, walimy go.
Latające gówna.
A, z miecza go może. Z miecza, czy to coś mu bije z miecza w ogóle?
<laughs> Coś lata.
Nic. Nic mu z miecza nie bije.
Wszystko lata.
To jest straszne.
Dobra, tu jeszcze mam, tu jeszcze mam, tu jeszcze mam. I to są ostatnie. A to jest wodne.
Tak, już więcej nie robimy?
To jest jakieś takie wodne.
To jest wodne, dobra.
Okej, dawaj, dawaj, next. Next. <laughs> Jak on wygląda.
Śnieżne.
Dobra, weź go, myk na hita. Ten?
A, pomocy!
Weź go, bijemy go, nie, no, bijemy go, bijemy go.
Tutaj już wszystkie mi zeszły.
To koniec? O, to w sumie szybko, szybko poszło. To co, lecimy dalej.
<laughs> Czekaj, ile ich tam zostało?
Lecimy w next. No jest troszeczkę. Takie półtora skrzynki.
Ja bym to zostawił na następny odcinek, bo to jest też ten boss.
Półtora skrzynki. Tak? No dobra, dobra, dobra.
No.
To razem z tym lecimy.
Widzowie, następny będzie odcinek z tych mobów, bossów i tak dalej. Jeżeli zostawicie tutaj dużo łapeczek do góry, subskrybujcie kanał, zobaczymy, czy wam się ten odcinek spodoba.
Tak.
Do jutra, codzienne filmy.
Dokładnie.
Pa, pa!
Trzymajcie się, pa pa!